A zatem, proszę Państwa, pora na składy, pora na zestawienia personalne obydwu drużyn. I tak goście rezerwy pierwszoligowego Górnika Łęczna do dzisiejszego spotkania przystąpią w składzie w bramce z numerem pierwszym Kuba Wilk, a dalej numer 2 Erwin Stadnicki, numer 3 kapitan zespołu Luis Mołodecki, numer 4 Michał Sienicki, numer 5 Jakub Rzeszutek, numer 15 Patryk Pastusiak, numer 7 Mateusz Słomka, numer 8 Karol Gnap, numer 11 Szymon Małyska, numer 10 Michał Wachowicz i numer 9 Szymon Sitarczuk. W rezerwie w drużynie gości pozostają dzisiaj Kamil Klimowicz, Filip Harczuk, Antoni Dylewski, Kacper Białasz, Stanisław Skotarczak oraz Bettoni Trentin Giovanni. Trenerem drużyny gości jest pan Karol Wiech. Natomiast gospodarze dzisiejszego spotkania, Janowianka Janów Lubelski, dzisiaj jak widzimy gra na niebiesko, a zagra w składzie. W bramce ja oczywiście indywidualnie nazwisko i imię każdego zawodnika, a Państwo będziecie nagradzać ich brawami. W bramce mecz rozpoczął z numerem pierwszym Patryk Rojek. Numer 6 Michał Szałachowski. Numer 7 Kacper Piechniak. Numer 9 Janusz Birut. Numer 10 Mariusz Pawełkiewicz. Numer 16 kapitan zespołu Wiktor Bodziuch. Numer 21 Jakub Wlaźlik. Numer 27 Mateusz Wąsik. Numer 30 Wiktor Stępniowski. Numer 94 Paweł Zięba. I numer 99 Jakub Dacko. W rezerwie w dniu dzisiejszym w naszej drużynie pozostają Kajetan Wojtasiak, Maciej Cynka, Dawid Ciupak, Konrad Firosz, Diego Marotto, Kacper Kiszka i Filip Małek. Trenerem naszej drużyny jest rzecz jasna Ireneusz Zarczuk, zaś kierownikiem bądź kto woli team menadżerem ekipy jest Krzysztof Kołtyś, doskonale znany nie tylko w janowskim środowisku piłkarskim.
W 17. minucie spotkania będziemy mieli rzut karny dla drużyny Janowianki. A wykonywać go będzie Kacper Piechniak. Patryk Rojek. Na raty, ale się udało.
A strzelał Kacper Piechniak. I w tym właśnie momencie sędzia Hubert Chmura zakończył nam pierwszą odsłonę dzisiejszego widowiska. Jak na razie zespół gospodarzy pewnie 2-0 po bramkach Piechniaka i Wlaźlika schodzi na przerwę w dobrych nastrojach. Patryk Rojek.
62. minuta spotkania i kolejna zmiana w drużynie gospodarzy. Boisko opuścił niestety kontuzjowany Jakub Wlaźlik, strzelec jednej z bramek w dniu dzisiejszym. Wielkie brawa dla Kuby, miejmy nadzieję, że nic groźnego mu się nie stało. A do gry wszedł już oznaczony numerem 4 Maciej Cynka.
Świdnik, może nie tykaj. Jest!
A sędzia główny dzisiejszego spotkania, pan Hubert Chmura, przedłużył nam dzisiejsze zawody co najmniej o 12 minut. A strzelał Paweł Zięba.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Do trzech razy sztuka, ale weszło. Patryk Rojek.
Nie daj się!
A strzelał ponownie Paweł Zięba.
Oni buły mają, a ty nie.
I w tym momencie, proszę Państwa, sędzia Chmura zakończył dzisiejsze widowisko. Ostatecznie Miejski Klub Sportowy Janowianka Janów Lubelski rozgromił dzisiaj rezerwy pierwszoligowego Górnika Łęczna w stosunku 5-0. Bramki dla naszej drużyny strzelali dzisiaj Kacper Piechniak, Kuba Wlaźlik, Diego Marotto i dwie Paweł Zięba. A to oznacza, że będziemy mieli teraz już 45 punktów. No i umocnimy się na tym szóstym miejscu w tabeli. A moim i Państwa gościem jest jeden z bohaterów dzisiejszego spotkania, Paweł Zięba. Paweł, gratulujemy w imieniu tutaj kibiców. Wysokie, efektowne zwycięstwo. Zapisujemy kolejne 3 punkty. No i co? I jedziemy dalej, bo ten sezon się jeszcze nie skończył.
Dokładnie, dzisiaj wygrywamy 5-0. Chcieliśmy troszkę zrekompensować kibicom ten ostatni występ w Międzyrzecu Podlaskim. Mam nadzieję, że... Znaczy wiem, że się udało, strzeliliśmy 5 goli. Przy odrobinie szczęścia mogliśmy strzelić tych goli troszkę więcej, ale nie można mieć wszystkiego. Ważne są 3 punkty i tyle.
Niesamowicie pechowy jest ten sezon. Co chwilę wypadają kolejni zawodnicy. Dzisiaj groźnie wyglądała ta kontuzja Kuby Wlaźlika. Miejmy nadzieję, że tam nic groźnego się nie stało, ale pomimo tych przeciwności losu dalej staracie się jak najlepiej prezentować, chociaż już w tym okrojonym niestety składzie nasz zespół. Do końca 5 kolejek i pewnie dacie z siebie wszystko. Za tydzień jedziemy do Zamościa na mecz z Hetmanem. A my spotkamy się już tu za 10 dni. Możesz zaprosić na mecz ze Startem Krasnystaw wszystkich sympatyków piłki nożnej w naszym mieście.
Oczywiście serdecznie zapraszam wszystkich kibiców z Janowa i okolic na mecz ze Startem Krasnystaw. Na pewno damy z siebie wszystko i na pewno powalczymy o 3 punkty.
Dziękuję, bo wiem, że jest zimno, musisz tutaj się ogrzać w szatni, także ten króciutki wywiad specjalnie dla nas w pomeczowym wywiadzie Paweł Zięba. A ja Państwa zapraszam już na kolejne spotkania z udziałem naszej drużyny najbliższe 21 kwietnia o 17 w środę ze Startem Krasnystaw. Dziękuję i zapraszam na kolejne mecze.